Dzień dobry Państwu, Polska do rzeczy, Rafał Ziemkiewicz.
I Paweł Lisicki.
No i chyba, powiem tak, nie jesteśmy <laughs> specjalnie zaskoczeni faktem, że Prawo i Sprawiedliwość wybrało na prezesa kolejny raz, czyli siódmy, Jarosława Kaczyńskiego. Chyba nie jest to specjalnie zaskakująca, nie szokująca informacja. <laughs> Prezes, prezes się trzyma mocno.
No ja, ja się nie, po, nie poczułem się zaskoczony. Bardziej dla mnie zaskoczeniem było to, że jednak na wiceprezesa wybrano Przemysława Czarnka.
Mm.
Bycie wiceprezesem, myślę, znaczy tyle samo, co bycie jakimś wielkim szatnym, cześnikiem albo podczaszym, bo <laughs> też jest to tytuł, który nie ma żadnego praktycznego znaczenia. Jednako w PiSie, jak i w Platformie Obywatelskiej. I tak samo jak nie byłem w stanie zrozumieć, dlaczego Rafał Trzaskowski w porę się nie pozbył tego wątpliwego zaszczytu, żeby móc się w wyborach prezentować choćby najbardziej szalbierczo, ale jako jakoś tam odrobinę niezależny samorządowiec, prawda, a nie, a nie zastępca Tuska w partii.
Mm. Jako niezależny.
To tak samo nie wiem, dlaczego wziął tę robotę Przemysław Czarnek, ponieważ skądinąd wiadomo z przecieków, że Karol Nawrocki postawił dość jasną sytuację, że nie może być jednocześnie Przemysław Czarnek szefem kancelarii prezydenta i wiceprzewodniczącym partii politycznej.
Mm. Ale tutaj moim zdaniem Nawrocki ma całkowicie rację. No przecież to, to wynika z, z różnych rzeczy. No przede wszystkim wynika z tego, że on wygrał te wybory, mówię o drugiej turze, przede wszystkim dzięki głosom niepisowskim. No to znaczy tych dwadzieścia jeden procent tak naprawdę to, było te, to były te głosy niepisowskie.
No tak.
I tutaj należałoby zachować chociażby pozory. Ja już nie mówię tam o innych rzeczach, ale pozory, no, czyli tak, Przemysław Czarnek, który i tak jest z PiSem przecież kojarzony, no i, no, ale, no ale pozory sprawiają, że po co on zostaje wiceprezesem partii, jednocześnie potem ma zostać szefem kancelarii prezydenta i jak potem, oczywiście on musi złożyć chyba mandat poselski z definicji, ale jak potem ma, ma Nawrocki tłumaczyć, że on tworzy kancelarię, która nie jest po prostu pisowska, w momencie, kiedy szefem tej kancelarii jest człowiek, który jest wiceprezesem PiSu.
No wiadomo, że jest ten. No chyba, że już zapadła decyzja być może, że to jednak nie będzie Przemysław Czarnek tym szefem kancelarii, no bo, bo yy, postawiłoby to w bardzo złej sytuacji Karola Nawrockiego, pełna zgoda, gdyby teraz po tym, jak Przemysław Czarnek został wybrany wiceprzewodniczącym, a nie był dotąd, jeśli pamiętam, to teraz nagle, no co, no może by złożył rezygnację, ale też jest to sygnał, że w takim razie w ogóle po co, po co ta żaba została na, na, na stół położona.
Że nie będzie mógł. No może tak być, no. Hmm. Nie, nie, nie. Ale po co cała ta operacja? Ale ja też nie rozumiem jednej rzeczy. Tak naprawdę, i tu, tu, tu się pełni, w pełni zgadzam, funkcja ma charakter czysto dekoracyjny.
Mnie to zawsze, zawsze śmieszyło, jak Jarosław Kaczyński, to jest właśnie ten jego humor, powiadał, że on tam nie może o niczym zdecydować, dopóki nie zbierze się tam komitet polityczny PiS i tak dalej. To po prostu śmiech na sali. Komitet polityczny PiS to po prostu jest rzeczywiście ciało całkowicie niezależne.
Tak, tak, tak.
Tam się toczy bardzo ostra debata na temat tego, jaka decyzja zostanie podjęta, a prezes się tak
I, i czasami, i czasami prezes nie ma łatwo, wiesz, żeby ich przekonać o tego, to, to jak pan Birgfellner z Giertychem odkryli, że wszechwładny prezes, prawda, musiał przekupywać jakiegoś księdza z Gdańska, żeby mu pozwolił.
nie ma łatwo. Uuu. Księdza. Biegać za nim z jakąś kopertą, z pieniędzmi, żeby temu podpisał coś tam, no.
Tak, więc... Ale wracając do tematów poważnych, to to, co powiedziałeś, jest rzeczą dla wszystkich oczywistą, że Karol Nawrocki nie wygrał jako kandydat PiSu.
Mm.
No, na samym kongresie PiSu wydaje się, że tam nie dotarła ta wiadomość. Znaczy oni uważają, że właśnie Jarosław Kaczyński oczywiście zostaje po raz siódmy wybrany prezesem partii jako zwycięzca tych wyborów.
Nie, nie, tam odwrotnie.
W pewnym sensie, no można powiedzieć, że Jarosław Kaczyński wygrał te wybory, ponieważ zdecydował się rzeczywiście poprzeć kandydata pozapartyjnego, nieudolnie sprzedawanego jak kandydat obywatelski. To można było zrobić umiejętnie, ale już mniejsza z tym, nie wracajmy do tego.
Mhm.
I w pewnym sensie to, że rzeczywiście zwycięstwem Jarosława Kaczyńskiego w tych wyborach było to, że się wycofał, że się cofnął.
Mhm.
Po prostu po raz pierwszy o krok pogodził się z tym, że doktryna Kaczyńskiego, czyli że na prawo od PiSu może być tylko ściana, została raz na zawsze już yy, zniszczona, już, już odpadła.
A przynajmniej na najbliższe lata.
Nie, no bo to trudno sobie wyobrazić, że Konfederacja zniknęła bez śladu, bo, bo nawet gdyby się, nie wiem, odpukać podzieliła, pokłóciła coś tam, to, to już...
No tak, tak, tak. Stąd na przykład przecież pakt o nieagresji zawarty, prawda, z Mentzenem, złamany trochę przez Mentzena, moim zdaniem, w ostatniej tej fazie wyborów.
Tak, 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 to bardzo głupie było, nie wiem kto mu to, znaczy wiem kto mu to doradził, ale to nie, nie będę plotkował, bo nie mam stuprocentowej pewności.
No ale, je, ale, ale jednak taki pakt, tak. Ale, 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 ale taki pakt był, a ten pakt i, i, i też to, że jednak była próba sięgnięcia po wyborców Brauna i dogadania się z Braunem, no to wszystko pokazuje, że jednak tutaj nastąpiła jakaś, jakieś otrzeźwienie. Znaczy, zresztą nie pierwszy raz, bo moim zdaniem pierwsze otrzeźwienie w PiSie nastąpiło tak naprawdę już w roku dwa tysiące piętnastym, wtedy kiedy wygrał wybory i wtedy, kiedy o tym żeśmy już mówili wielokrotnie, wbrew całej narracji później pisowskiej, odstawił kwestię Smoleńska na tor boczny i i zbudował wizerunek partii kompetentnej, zainteresowanej sprawami tam, nie wiem, polepszenia dobrobytu i tak dalej, i tak dalej, prawda?
Mhm. Postawił na, na nowe wtedy twarze, czyli na, na, na Beatę Szydło jako twarzę kampa- twarz kampanii parlamentarnej, wcześniej na Andrzeja Dudę, co do, do, długo było nieprzesądzone, bo raczej spodziewano się, że podobnie jak w roku dwa tysiące dziesiątym prezes Kaczyński sam osobiście wystąpi w tych wyborach i je przegra.
Mhm.
Bo, to, bo by przegrał, no bo jest niewybieralny na poziomie pięćdziesiąt procent. I to rzeczywiście była jakaś lekcja, czy tam był taki moment, kiedy chciało się wierzyć, że jednak jakiś pragmatyzm w PiSie.
Mm.
Nie, ale tutaj muszę powiedzieć, jest Ja to odbieram jako jakieś kompletne szaleństwo, to znaczy entuzjazm po wygranej Karola Nawrockiego, ogromny, zrozumiały, został, do, ale, ale ten entuzjazm został użyty jako uzasadnienie narracji wszystko robimy dobrze.
Nie, entuzjazm ja rozumiem. Entuzjazm rozumiem. Tak, no to prawda.
Jest dobrze, nic nie, czyli narracja z przysuchy sprzed roku, kiedy Jarosław Kaczyński powiedział, że nie popełniliśmy żadnych błędów, za nic nie będziemy przepraszać.
Znaczy tutaj dwa błędy, tutaj dwa błędy zostały przez prezesa Kaczyńskiego wskazane.
Jest.
Pierwszy błąd, jego zdaniem, to była kwestia przesłanki eugenicznej usuniętej przez Trybunał Konstytucyjny, a drugi błąd to była kwestia polityki covidowej, ale tak naprawdę bardzo szybko się rozgrzeszył PiS z tych <laughs> obu błędów. Pierwszy to taki, że po prostu to Trybunał Konstytucyjny, ale drugi to taki, że to eksperci doradzali i rząd tak naprawdę umywa ręce, no to skoro eksperci tak zarządzili, to my tutaj niewiele mieliśmy z tym do czynienia, ale ogólnie zgadzam się, że w ogóle nie było refleksji, autorefleksji tak, dotyczącej polityki europejskiej, Zielonego Ładu, polityki migracyjnej, polityki tych K P O, sprawy, no to tak, kamieni milowych, w ogóle nic, zero, zero.
No tak. I nie ma, nie. Sprawy K P O, tych, tych kamieni milowych, tych deklaracji składanych, że
Zauważ, ani jednego słowa dotyczącego tego, że prowadził PiS politykę europejską wręcz katastrofalną.
nie.
No.
I wiesz, gdybyśmy, bo to zrozumiałbym, że o takich rzeczach się nie gada na głos. Ale wiemy skądinąd, że tam naprawdę nie ma na poziomie posłów, na poziomie polityków, na poziomie wszelkich gremiów politycznych, no naprawdę nie ma grama refleksji, dlaczegośmy stracili władzę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo przecież wygraliśmy wybory, więc
Nie tam. I to ci mówię, to, to, jest, to jest odpowiedź jest taka, dlatego, bo był wyrok Trybunału Konstytucyjnego znoszący przesłankę eugeniczną i w związku z tym ludzie te,
tak, akurat, akurat uważam, że nie jest, że to jest fałszywa interpretacja, którą wrzuciły media lewicowo-liberalne, bo uważam, że wcale aborcja takie, aborcja miała tyle znaczenia, że ten
oczywiście, że fałszywe, to znaczy, ale zauważ, że nawet w wyborach, w tych wyborach prezydenckich aborcja w ogóle nie odgrywała żadnej roli.
nie, wbrew, wbrew, czyli obóz lewicowy i liberalny w kółko mówi, że wygrywają kobiety, a wszystkie kobiety chcą aborcji, więc kto będzie gadał?
Próbowała lewica, tak, zrobić, tak, tak.
Nie, Polacy już mają dosyć sporo aborcję.
No i dosyć kompletnie nie chcieli o te, w ten spór polityczny wchodzić.
I jedynym, i tak naprawdę to jeżeli już wchodzimy w to, ja te, te analizy swoje wielokrotnie, czy te domniemania swoje wielokrotnie publikowałem, no ale powtórzę, że przypadkowa zbieżność, yy, znaczy może nie przypadkowa, bo chyba sądzono, że uwaga publiczna jest gdzie indziej i wtedy ten gorący kartofel, jakim był wniosek o wykluczenie przesłanki eugenicznej, Trybunał załatwi. I akurat zrobiono to w momencie, kiedy szkoły były zamknięte, galerie handlowe były zamknięte, w związku z czym
No tak. To była jedyna forma pojawienia, przeżycia, no, jakiegoś pojawienia się, tak.
kupa, tak, kupa ludzi, kupa tych Julek poszła na ulicę. I tego. Temat był grzany do momentu, jak przypomnę, jak restrykcje zostały złagodzone, kina, galerie handlowe, szkoły otwarte. Był wspólny wiec KOD-u i, i, i strajku kobiet na rondzie czterdziestolatka i zebrało się tam jedna czwarta tego ronda.
Wiesz, moim zdaniem to jest kompletnie fałszywa teza.
No.
To jest kompletnie fałszywa teza, ale ona ma jedną zaletę z punktu widzenia PiSu. Pozwala im przejść do porządku dziennego nad realnymi błędami, o których żeśmy mówili.
No właśnie.
Czyli, czyli na przykład, czyli zrzuca się odpowiedzialność na zwolenników ograniczenia tej, czy tam zniesienia tej przesłanki eugenicznej, tylko dlatego, żeby ukryć swoje własne słabości, czyli to, o czym tutaj mówimy. No właśnie, politykę pieniądze za praworządność, politykę, ten, to wszystko to z K P O było związane, te słynne kamienie milowe, podpisanie się pod Zielonym Ładem.
Covidowa, no tak. COVID.
To wszystko gdzieś tam się wydarzyło, my z tym nie mamy nic wspólnego, nie wiemy, o co chodzi. No przepraszam, a słynny Polski Ład, prawda, czy tam Nowy Ład, czy się, już nie wiem, jak on tam teraz się zwał w pewnym momencie, prawda, który sprawił, że ten, to jedno posunięcie, około dwóch milionów głosów przedsiębiorców, ludzi na samozatrudnieniu, natychmiast odpłynęło od PiSu z definicji, bo to byli <laughs> ludzie, którzy najbardziej na tym stracili, tak, no.
No, mamy, jak sobie przypomnimy, jak to było, to jest tak, od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dziewiętnastego rządzi PiS i lekko rośnie w sondażach.
Tak. W dwa tysiące dziewiętnastym roku są wybory do Parlamentu Europejskiego i PiS osiąga w ogóle chyba swój największy wynik, tam czterdzieści trzy procent, tak?
Potem jest próba. Hmm. Hmm. Tak, z tym, że to było przy mniejszej nieco frekwencji, ale potem ważne jest to, że o ile w dwa tysiące piętnastym roku PiS w tych wyborach no, wy, trochę wygrywa psim swędem, bo gdyby nie to, że się, że Zandberg odebrał głosy lewicy, które, że Palikot wymusił, że ma być...
Dostaje poparcia. Oczywiście, no ale tak. A Korwin-Mikke to tam zero przecinek jedna dziesiąta zabrakło chyba, tak.
Korwin-Mikke się ma, o tam dwudziestu tysięcy głosów zabrakło, czyli naprawdę bardzo niewiele. A, a Lewica no, wyeliminowała się sama, bo z jednej strony właśnie Palikot wymusił, żeby szli jako koalicja z ośmioprocentowym progiem, a z drugiej strony media skądinąd strasznie antypisowskie zakochały się w Zandbergu i tak go wylansowały, że on te trzy procent wziął, a, a, a Lewica się nie dostała. Ale w dwa tysiące dziewiętnastym PiS dokonuje tej sztuki, że ma ponad czterdzieści procent głosów i mimo że wchodzą wszystkie komitety wyborcze, to PiS i tak zachowuje większość samodzielną.
Mhm. Tak, tak.
Jakkolwiek przegrywa ją w Senacie przez własne oczywiste błędy, przez rozproszenie głosów, to znaczy zamiast w paru miejscach poprzeć zasiedziałych tradycjonalistycznych senatorów, którzy by i tak współpracowali z PiS-em, to uparli się, partyjny kandydat musi być, rozbili głosy do tego stopnia, że pan Gawłowski marną, marną liczbą głosów, ale się dostał, bo, bo, bo głosy prawicowe zostały rozbite.
Ale to na własną głowę, tak, to, to, to były absurdalne, tak, tak, tak. Tak. Mhm.
Więc od tego momentu, prawda, gdzieś w momencie pandemii nagle następuje tąpnięcie.
Mhm.
I to tąpnięcie media powiązały z aborcją, może ono wynikało z polityki covidowej, może ono wynikało, w każdym razie jakaś seria niefortunnych zdarzeń powoduje słynna pią-, a nie, nie zapominajmy.
No jeszcze słynna piątka dla zwierząt, bo to był, tak, to był pierwszy, to był pierwszy moment tak naprawdę. To był pierwszy moment, kiedy coś się zaczęło dziwnego dziać.
Kumulacja po prostu następuje jakichś takich rzeczy, której do dzisiaj nie przemyślano, nie zrozumiano i od tego momentu PiS już nie jest w stanie wrócić, to on traci te dziesięć procent głosów I traci je trwale.
Tak.
I traci je do dziś.
Hmm.
I teraz po wyborach prezydenckich spotykają się pisowcy i co?
No, ogłaszają, że wszystko będzie po staremu.
No, euforia, nie. I wychodzi Jarosław Kaczyński i mówi, że czterdzieści procent musimy odzyskać, albo musimy, no, musimy polecieć na Księżyc albo cokolwiek.
Tak.
Natomiast jak można jednocześnie mówić, że nic,
No ale widzisz, przepraszam, to by, to by przeczyło tezie, to by przeczyło tezie, że PiS się pogodził z sytuacją, że jednak istnieje Konfederacja jako ciało trwałe i to by oznaczało, że będzie powrót do tego, co było w czasie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. No przypomnę tę szarżę, no, no przecież tym momentem, który najbardziej absurdalna rzecz, która jaka się wydarzyła w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to była szarża PiSu na Konfederację dokonana na dzień przed wyborami, to była w piątek, tam tydzień, tak, kiedy tam, prawda, oni ogłosili, już nie pamiętam, taśmy, coś tam, da, taśmy Banasia, tak, i nagle, prawda, czyli być może uderzyli w Konfederację, przy okazji uderzyli w siebie i zniszczyli sobie potencjalnego sprzymierzeńca, czy partnera do, do yy, yy, rządzenia, więc
czyli do ataków na w tydzień przed mm, taśmy, tam Banasia i tak. Więc trudno powiedzieć, na ile, na ile powiedziałem, bo w Konfederacji są takie głosy, że oni się spodziewają, że PiS wróci teraz do walki z Konfederacją, ale to wszystko znaczy, że jest jakiś stopień odrealnienia, odklejenia zupełnie niewiarygodny, bo jeżeli realnie, że założyć, że Jarosław Kaczyński tak mówi na poważnie o odzyskaniu tego poparcia z dwa tysiące dziewiętnastego roku, no to trzeba by się zastanowić tak, kim są ci ludzie, dlaczego oni odpłynęli, dokąd odpłynęli i wszystko, co byśmy robili, pierwsza rzecz sprowadza się do tego, że oni nie wrócą, dopóki PiS nie wyda z siebie mocnego sygnału takiej, takiej elementarnej, no to już po, w poprzedniej rozmowie poprzedniejśmy o tym mówili, że to jest taka elementarna higiena demokracji.
czterdzieści procent zmiany. Tak.
Przegrałeś, to musisz się przyznać, przegrałem, powiedzieć. Sorry, zawiedliśmy wyborców, coś zrobiliśmy nie tak. Nie wiemy co, będziemy zmieniać program, będziemy zmieniać przywódców, będziemy się zmieniać, będziemy się starali odzyskać wasze zaufanie. Jak tego nie robisz, no to, to, to leżysz.
Wiesz, tutaj paradoks polega na tym, że jedyna zmiana, którą ja dostrzegam, personalna, znacząca, która się w PiSie dokonała podczas tego spotkania w Przysusze, no to była utrata pozycji, osłabnięcie pozycji Mariusza Kamińskiego, yy, czyli byłego szefa C B A, yy, człowieka, prawda, odpowiedzialnego za służbę.
No i... Mhm. Mhm.
Ale wiesz, jak to odczytywać w tym kontekście, o którym my tutaj mówimy? No akurat mam wrażenie, że on, jeśli chodzi o te główne problemy PiSu, był postacią, no, znaczy ja go nie, nie, ani z Zielonym Ładem go <laughs> nie wiążę, ani z tą Polskim Ładem, ani z tymi innymi rzeczami, to w ogóle jest jakaś, no, dziwactwo, no.
A nie, i, i, i też powiedzmy, że cała kampania na temat rzekomego łamania praworządności przez PiS była kompletnie niepożyteczna wyborczo dla opozycji.
Tak.
Tak samo jak dzisiaj niepożyteczne jest dla PiSu wykazywanie, w jakich punktach łamie prawo Tusk, ponieważ Polacy generalnie są przyzwyczajeni do łamania prawa, sami je łamią i nie mają szacunku, bo to zawsze była instytucja opresji z jakichś okupantów narzucona czy innych zaborców, więc w ogóle nie ma, nie ma sensu o tym gadać.
Mm.
Niemniej jakaś refleksja elementarna wymagałaby żeby zobaczyć, o, zrobiliśmy to samo, co zrobiła Platforma w dwa tysiące piętnastym, jak przegrała, bo też wtedy wyszedł Schetyna, powiedział, nie, absolutnie na wiosnę przyjdą miliony, będą pisowcy skakać z okien, znaczy to Wałęsa mówił, że będą skakać z okien, nic nie zmienimy, nic nie, będą jeszcze płakać i wrócą do nas, no i nie wrócili dotąd.
Mhm. Mhm.
Już minęło od tego czasu prawie dziesięć lat mija i jak się za, wtedy została, zamknęła się P O pod progiem żelaznego elektoratu, pod szklanym sufitem, tak siedzi tam.
No tak, dwadzieścia dziewięć trzydzieści procent, tak.
Siedzi łbem, tłucze w te trzydzieści procent i teraz to samo i to samo półtora roku temu zrobił PiS.
No. A teraz to nawet, prawda, jeszcze leci w dół.
I też się uwięził, bo jak nie przyznajesz się do błędów, to ludzie, którzy z powodu tych błędów, oni wydali wyrok. No, powtórzę, demokracji wyborca ma zawsze rację. Nie wolno powiedzieć wyborcy, ty głupi jesteś, ty źle zagłosowałeś, ty następnym razem zagłosuj dobrze, bo
Ale zauważ, ale zauważ jeszcze jedną rzecz, że przecież tak naprawdę Karol Nawrocki wygrał te wybory. Oczywiście wiemy dobrze, że z poparciem PiSu, ale że jeśli chodzi o całą drugą turę, a nawet przed pierwszą turę, no na czym? Na tym, że się dystansował od PiSu. No przecież podpisanie się pod dokumentem, ale, ale w drugiej turze już po, po tym, jak poszedł do Mentzena, prawda, i tak dalej, ja się zgadzam, że się za mało dystansował, mógł się bardziej dystansować, ale no, tak.
on się i tak za mało dystansował. Mógł się bardziej, wygrałby dużo wyraźniej, Giertychowi byłoby dzisiaj trudniej bredzić o, o, o fałszowanych głosach, ale yy, no to jakaś taka elementarna wiedza, no nie wiem do kogo tam mają zaufanie, czy do Paladego, czy do Żukowskiego, czy do kogokolwiek z tych, ale weźcie jakiegoś zaufanego socjometrę i niech wam pokaże, że to jest inny elektorat, że Konfederacja z PiSem, co te wybory udowodniły, co dla mnie nigdy nie było tajemnicą i dla ludzi, którzy temu przyglądają od strony, że tak powiem, eksperckiej, nigdy nie było tajemnicą, ale politycy sobie wbili w łeb, że jest, prawda, elektorat prawicowy, elektorat prawicowy i o ten elektorat prawicowy walczy PiS z Konfederacją, czyli jak Konfederacja większa, to PiS mniejszy, jak PiS większy i, i, i obie te partie się żrą o wyborców, których nie ma, ponieważ Konfederacja ma zupełnie innych wyborców, młodszych, niewrażliwych, nie, nie identyfikujących się przez tradycjonalistyczny patriotyzm i romantyzm.
Ale no to, to nic nie pomaga. Mhm.
No,
No tak, ale też znacznie, znacznie bardziej krytycznie nastawionych na przykład do Unii Europejskiej, bo to jest bardzo ważny element, prawda?
oczywiście, ale innych.
To jest coś, co...
I ona ma, jak się zobaczy przepływy, no to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w sierpniu, jest, no w sierpniu może już się właśnie łamało, ale w czerwcu, lipcu miała piętnaście procent mniej więcej obecne poparcie Mentzena miała Konfederacja.
Hmm.
Straciła z tego połowę na czyją rzecz? PiSu? Nie, trzeciej drogi.
Hmm.
Bo zrobiła parę głupstw, o których mówiłem, a Hołownia się przedstawił, zdołał ludziom z braku laku wcisnąć, że on jest jakąś nową jakością, jakimś kimś nowym coś. Stracił te siedem i pół Hołownia, przeszło, wróciło do Mentzena.
Ale zobacz, jedna rzecz się pojawia, jedna rzecz,
Tam nie ma przepływu między PiSem a Konfederacją w ogóle.
ale jedna rzecz się pojawia ciekawa, że jeśli te potwierdzą się te badania i spadek poparcia dla Platformy, i brak wzrostu dla Hołowni i dla, no, dla tej całej reszty tam koalicji i tak dalej, to po raz pierwszy Konfederacja plus Prawo i Prawo i Sprawiedliwość i plus Braun, no bo tak patrz na te wybory, mogą mieć większość konstytucyjną tak naprawdę.
Lewicy. Mhm. Mhm.
Czyli można by było, jest, jest naprawdę blisko i trochę to jest tak, że rzeczywiście tym zapleczem, <clears throat> bo to tym zapleczem politycznym dla Karola Nawrockiego, to on mógłby wyjść w związku z tym z takim projektem zmian konstytucyjnych, o których my tutaj mówimy, bo ma dokładnie tę, tę, tę pozycję.
Jest blisko. Mhm.
No ale, ale żeby to zrobić, <laughs> żeby wyjść z takim projektem i żeby ten projekt się miał, jakoś narodził się i przetrwał, no to PiS nie może zachowywać się tak, jak się zachowuje, czyli być przekonanym, że tak naprawdę oni, że wszystko będzie po staremu, że oni odzyskają tych cztery, będą mieli tam czterdzieści parę procent, to będzie, wszystko będzie w ten sam sposób działało.
Ale żyją w jakimś samym urojeniu, w jakim żyła Platforma, tylko że w Platformie Tusk jednak miesiąc przed wyborami się zreflektował w dwudziestym trzecim roku i sobie, że idea jednej listy, czyli zniszczenia jest samobójcza, to znaczy może wystarczyć i skończy się jak w tych wyborach europejskich, co właśnie Schetyna wtedy zrobił jedną listę.
No. Jest niemożliwe, tak. Tak, tak.
W związku z czym odpuścił Hołownia te, te cały zysk z tej z niezadowolenia z PiSu i z tych kampanii profrekwencyjnych, tak zwanych. Dzisiaj wiemy, że to były nielegalne, ogromne pieniądze wrzucone w internet, żeby w straszenie PiS-em w kampanii.
No ale, ale proszę bardzo,
Cały zysk z tego zebrała nie Platforma, tylko Trzecia Droga. I
tylko wracamy tutaj do tego, o czym mówiliśmy na początku, że jeśli przyjąć, że wyznacznikiem świadomości PiSu są decyzje personalne, czyli zmiany dokonane właśnie wśród wiceprezesów partii w komitecie politycznym, no to to by pokazywało, że jednak koncepcja, że, że oni traktują urząd prezydentu, prezydenta w zasadzie jak zdobycz partyjną, no bo tutaj nie widzę żadnej nowości, żadnego sposobu myślenia i rozgrywania tego w inny sposób, no bo jeśli wybiera się Czarnka jako wiceprezesa, a później on ma być szefem kancelarii, no to gdzie tu się buduje <laughs> szerszą, szerszą formułę polityczną?
no, wiceprezesa. Nie, no nie ma, właśnie był kompletnie jakiś zanik rozumu, e, kompletny zanik myślenia strategicznego, bo, bo, bo to jest pierwsza i podstawowa chyba rzecz, którą sobie trzeba uświadomić, że nie ma, nie będzie znowu jak było. No to tak, nie, nie, nie będzie, nie ma mowy, nie ma mowy w tej chwili, żeby taki PiS, taki jak jest teraz, nie powiedziawszy ani słowa przepraszam, nie zaproponowawszy niczego nowego, w magiczny sposób odzyskał te dziesięć procent elektoratu, któremu uciekło po dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dwudziestym pierwszym.
No już tutaj znowu jest ten pomysł. Hmm. Ale widzisz, to jest, bo to jest drugi niepokojący sygnał, bo pierwszy niepokojący sygnał to była ta słynna historia z tym rządem technicznym, to była jednodniowa idea oczywiście, ale sposób, w jaki nastąpiło, no bo tak, PiS rzucił ideę rządu technicznego, a potem, kiedy na poważnie można było udać, że się prowadzi te rozmowy, no to Mentzen został potraktowany właściwie no, jako, co on tutaj, co tu gówniarz będzie podskakiwał po prostu, no.
No, takie słowo nie padło, ale szczerze mówiąc, <laughs> tak, ja też je gdzieś tam usłyszałem w tle, jak takie.
Ale ja mówię, no nie, ja oczywiście, że słowo nie padło, no.
E, e, No idea rządu technicznego, rozumiem, że to była taka zagrywka czysto taktyczna i jednodniowa, ale ujawniła, ale ujawniła jakby głębokie niezrozumienie sytuacji po stronie pisowskiej, że
Okej, ale to ja nie mam nic przeciwko takim zagrywkom, to jest w porządku. Tak. Bo przecież oni mogli grzać tę historię z rządem technicznym jeszcze przez parę dni, ale to wymagałoby potraktowania, ta współpracy i potraktowania Mentzena nie jak tam właśnie, no, <laughs> daleko, nawet nie junior partnera, tylko w zasadzie jakiegoś takiego no, chłopca na posyłki, tylko po, po, poważny, czy trzeba by było powiedzieć, dobrze, to my przyjdziemy, będziemy rozmawiali, a, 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 a wyraźnie widać, że mentalnie to, to wszystko była taka gra wyłącznie jednej drużyny, no, drużyny PiSu.
współpracy jakiejś. No, no, mentalnie to to wygląda tak, <laughs> moim skromnym zdaniem. Z jednej strony e, panuje w PiSie głębokie przekonanie, że może wrócić to, co było i że to Konfederacja jakoś sobie tam zniknie, że to jest jakaś taka efemeryda. No, wyskoczyli na, na już nie mówiąc o Braunie, wyskoczyli na chwilę i te.
Pożyczyli naszych wyborców, zabrali naszych wyborców.
Czyli, czyli wszystko to jest oparte na, na, na trwaniu w schemacie myślowym, że istnieje popis i jak P O traci, to PiS zyskuje, jak PiS zyskuje, to P, jak PiS traci, to P O zyskuje.
Tak, zyskują.
Już wybory dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku temu zaprzeczyły, bo zyskało na niezadowoleniu PiSu, wcale nie zyskała P O, która miała trzydzieści procent w wyborach, swój szklany sufit nieprzebity. Zyskał Kinder Niespodzianka, czyli sojusz y, Hołowni z Kosiniakiem Kamyszem, efemeryczny, jak się okazało. E, I teraz też w tych wyborach prezydenckich było widać. I to jest pierwsze fałszywe założenie, w którym PiS żyje. To znaczy uważa, że Tusk się skompromituje, ludzie wrócą z wakacji, zobaczą, to akurat prawda, tak, ludzie wrócą z wakacji, zobaczą, policzą, ile w tym roku kosztowały wakacje, zobaczą nowe rachunki w skrzynkach pocztowych, prawda, zobaczą te...
To akurat prawda, to akurat prawda, to akurat prawda, to akurat prawda. <laughs> Dotrze do nich informacja o tym, co się dzieje na granicach. Mówiliśmy już o migracji.
Zobaczą, co się dzieje na granicy, zobaczą Somalijczyków u siebie na, pod Żabką, prawda, czy na przystanku, zobaczą, że nie mogą córki wypuścić do szkoły.
Zobaczą, że nagle główną twarzą Platformy stał się mecenas Giertych.
I to wszystko razem skumulowane z, spowoduje, że P O straci, a jak P O straci, to te stracone przez P O głosy pójdą do PiSu.
<laughs> Z automatu. Z automatu. To jest po prostu ten.
No nie, no nie, to tak nie działa i to tak nie zadziała.
Hmm.
A druga rzecz, którą wyraźnie w PiSie są przekonani, że Karol Nawrocki będzie takim prezydentem jak Andrzej Duda, że po prostu nie odważy się wejść w konflikt otwarty nigdzie z PiSem.
No tak, jak Andrzej Duda, tak.
Jak go będą przyciskać, to on będzie coś tamtego, nawet jak go będą upokarzać, tak jak Dudę przeczołgali w sprawie T V P i Kurskiego, to on się obetrze twarz i uda, że deszcz padał.
No tak, tak, tak.
Nie, o, jestem głęboko przekonany, że Karol Nawrocki nie będzie takim prezydentem.
No wiesz, bo to jest, to jest po prostu sytuacja, której żeśmy wielokrotnie opisywali, jeśli chodzi o polski system partyjny, nieomylności wodza. I on, ona jest i w, i w Platformie, i w PiSie. I, I w związku z tym, że wódz jest nieomylny, no to nie ma możliwości pokazania, że jednak tutaj trzeba się z kimś dogadywać, że to nie jest takie proste, że to jednak I tak dalej. Nie, nie, to jest przyjęcie, to jest dogmat i w związku z tym, że ten dogmat działa, to tutaj żadnego ruchu nie ma, tylko to jest no, sytuacja, która się kończy bardzo źle.
No więc są dwie z takich przegłosów, które mam, no to są powiedzmy teoria, którą można nazwać za umiarkowanie optymistyczną, bo ja jestem raczej w tym momencie pesymistyczny, to uważam, że PiS jest tak spetryfikowany, tak, tak strupieszały po prostu, że nie jest w stanie wygenerować nowej myśli, a nawet jak ją wygeneruje, to skutecznie ta pierwsza brygada, która wszystko obsiadła, tę myśl tłumie.
Hmm. No słuchaj, jednak wybory zostały prezydenckie wygrane i tutaj jednak, co wiesz, no to
A tak. No i to jest argument, że wszystko jest okej i, te, i że to się nic nie zmieni. Natomiast druga to jest takie, że to się zmieni, ale w PiSie uważają, że zmiany należy dopiero tak jak wtedy, kiedy się pojawiła Beata Szydło, kiedy się pojawił Andrzej Duda, że dopiero tam na pół roku przed wyborami, jak już będzie szło do wyborów, a na razie trzeba twardo w ugrupowaniu bojowym stać w tej, w tej falandze i w związku z czym prezes jest gwarancją, że, że tutaj nikt PiSu nie...
hmm. Wiesz, jest, przepraszam, tu jest jeszcze,
Bo rzeczywiście, bo to jest tak, że PiS sobie trwa na tych trzydziestu tych, nie jest w stanie zdobyć więcej, <laughs> ale też, ale też nie ma mu kto zabrać tego żelaznego elektoratu.
tak, ale to jest jeszcze jeden element rzeczywiście nowy, to znaczy PiS może sobie trwać, obserwując spokojnie, jak systematycznie kompromituje się Platforma.
No,
Bo zauważ, że <laughs> jednak, znaczy on na tym nie zyskuje na razie, może liczą na tym, że jak Platforma spadnie, nie wiem, do dwudziestu procent, bo to przecież jest nie, znaczy jeśli dalej mecenas Giertych będzie, że tak powiem, podważał wybory i będzie główną, główną postacią Platforma, no to wszystko wskazuje, bo, bo to jest jeszcze jedna rzecz.
no tak. No. Tylko że on na tym nie zyskuje.
Tusk skutecznie pozbył się wszystkich ludzi, którzy mają element jakiegokolwiek, jakiejś głowy na karku, zdolności jakiegoś niezależnego myślenia i tak dalej. Otoczył się gromadą potakiwaczy, pochlebców, dworaków, no i jeszcze intrygantów, którzy tutaj świetnie się poczuli, jak właśnie, jak właśnie mecenas Giertych. Także PiS, no to rozumiem, że przyjął taką koncepcję, czy wystarczy czekać, a władza znowu sama nam wpadnie do rąk.
Znaczy, może być tak, że ta władza jednak nie wpadnie do rąk PiSu, tylko po prostu ten rozczarowany elektorat będzie uciekał może po troszeczce do Zandberga, może po troszeczce z segmentu P S L-owskiego do Brauna.
To znaczy lewo, lewicowo, lewicowy uciek, może uciec do Zandberga.
Lewicowy ucieknie do antyrządowej lewicy, no, którą buduje Zandberg, więc tym bardziej, że to tak.
No.
Ale to jest, to mówimy o kilku procencikach, więc bo tego elektoratu lewicowego to naprawdę dużo nie ma.
O. Dużo nie ma.
Ten elektorat P S L-owsko-P G R-owski może w pewnym stopniu uciec do Brauna i, i, i dać mu tam siedem osiem procent w wyborach łącznie.
Mhm. No to wiesz, to jest całkiem sporo tak naprawdę, jeśli, bo to
Ale wydaje mi się, że głównym beneficjentem tego będzie Konfederacja.
może być Konfederacja. Tak, tak. Ja też zakładam, że Konfederacja...
Że PiS w ogóle nie walczy. No PiS po prostu się zachowuje jak tylko na zasadzie musicie do nas przyjść. A nie musimy, powiedzą wyborcy.
Hmm.
No, nie w tej sytuacji, kiedy, kiedy, bo to już nie jest sytuacja, że rzeczywiście poza P O i PiS-em niczego nie było, tylko można było rzucić głos koło urny de facto, czyli zagłosować na Korwina, żeby były przynajmniej jaja. No teraz to już jest zupełnie inaczej.
Nie, nie, teraz, teraz po tych wyborach wyraźnie widać, że pojawiła się realna alternatywa, nie tylko właśnie taka, nazwijmy to, medialna. I to bardzo ciekawe, prawda? PiS tego no, dostrzec nie chce, zobaczymy.
Na razie, na razie przesypia okazję.